Witamy w internecie, kurwa, w obozowym Mythbusters. Sytuacja wygląda tak, że on, ten chuj, proszę, mówi, że sztiletto moje piękne tutaj, że to się złamie
Kurwa, wylałem!
pod naciskiem butelki wody, jak rzuci. Giry.
Daj sobie swoją manierkę.
Nie, pojebało cię?
No naleję tam wody tylko, kurwa.
A, okej, dobra.
Jebany debilu.
Co kurwa? Ale pełna jest prawie. Walę konia! Jeszcze nie! Jeszcze nie idziemy. Ej. No już. Robimy to Mythbusters czy kurwa...
No robimy.
Dobra, no.
Ale przyniesiesz tu szmatę.
Szmatę. Dobra, szmatą harata.
Szmatę. Jak? Musiałem ciśnienie jakieś doładować. No teraz na pewno nie przybijesz, tylko się odbije. Gotowy?
3, 4. No i co kurwa?
Zademonstrujmy uszkodzenia.
Internackie Mythbusters, kurwa.
Uszkodzenia wyglądają tak, że tu jest cipka.
A jak to kurwi krwią, patrz.
No.
Kurwa, dosłownie, stary.
Kurwa. Pokaż.
To kurwi krwią.
Pokaż kurwicę. Ej, bez kitu.
Ej, to była żywa osoba.
No i Mythbusters ten.
No i Myth debunked.
No to teraz... To teraz kurwa idź po szmatę.
Dziękujemy za oglądanie.